Jestem na stoisku Alcatela, a tym razem w moich rękach Alcatel Pop cztery S, czyli też ciekawy smartfon, nieco może mniej ciekawy niż Aldoi cztery, Idol cztery i cztery S.
Display da settecentoventi eh, H D, illuminazione H D, eh, in questo caso perde la eh, possibilità di utilizzare il sensore per le impronte digitali, optando per un molto più comodo eh, tasto soft key che si illumina e ci dà la possibilità di tornare alla home.
Natomiast na pewno znajdzie swoich odbiorców przede wszystkim dlatego, że oferuje trochę inne parametry techniczne i skierowany jest do zupełnie innej grupy odbiorców.
Di lato i classici tasti del multitasking e parte sempre meno e di sistema.
Telefon wygląda przynajmniej z tyłu dość ciekawie. Dzięki temu zaobleniu krawędzi, dzięki temu, że one się tak troszeczkę zniżają ku krawędziom, telefon naprawdę fajnie leży w dłoni, choć trudno jest to do końca ocenić z zabezpieczeniem, które mamy tutaj na targach.
Direi un entry level perfetto per la cifra a cui sarà proposto e che arriverà in Italia nella prossima primavera. Per adesso io vi saluto, vi ricordo sempre o viceversa verso questi video, mettete i vostri mi piace, seguiteci sui nostri social che trovate in descrizione del video e iscrivetevi al nuovo canale YouTube che vi porterà in dono una parolina nuova.
E, aczkolwiek ja czuję, że całkiem nieźle naprawdę pod tym względem, pod względem ergonomii powinno być. E, przyciski mamy na wyciągnięcie palca wskazującego, więc jest naprawdę ok.
Ricordatela e poi scoprirete perché.
E, na prawej krawędzi ma, mamy właśnie włącznik i przyciski do regulacji głośności.
The Geekers punto it. Ciao da Massimiliano e da Andrea dietro la videocamera.
Na dolnej krawędzi mamy z kolei port micro U S B i jeden mikrofon. Na lewej krawędzi nic nie mamy, jest pusta. U góry natomiast trzy i pół milimetrowy jack audio został umieszczony i drugi mikrofon. Z tyłu mamy obiektyw aparatu z diodą doświetlającą. Kamerka ma trzynaście megapikseli. Natomiast z przodu mamy aparat pięć megapikseli z szerokim kątem rzekomo. Miejmy nadzieję, że faktycznie tak jest, dzięki czemu będziemy mogli robić całkiem niezłe selfie, czyli autoportrety. Jeśli chodzi o parametry techniczne, mamy tutaj przede wszystkim pięć i pół calowy wyświetlacz i więcej na ten temat Wam nie powiem, bo nie znam jego parametrów, co tu dużo mówić. Pierwszy raz mam to urządzenie w ręce, a producent nie postarał się o udostępnienie dość ważnych parametrów zaraz obok telefonu. Wiem jedynie, że mamy tutaj Mediateka w wersji sześć siedem pięć pięć, mamy Androida w najnowszej edycji, czyli sześć zero, a oprócz tego, oprócz tego nie mam bladego pojęcia, co tu mamy. Warto jedynie wspomnieć, że na pewno znajduje się tu czytnik linii papilarnych umieszczony w przycisku Home, który jest fizyczny, natomiast obok mamy przyciski dotykowe, które niestety nie są podświetlane. Mamy wstecz i otwarte aplikacje z prawej strony. Telefon działa pod kontrolą Androida, ale mamy tutaj nakładkę Alcatela, więc jest troszeczkę inny niż normalnie. Ta nakładka objawia się tak naprawdę w ikonach, które znajdziemy na ekranie domowym. Cała reszta, tak po prawdzie, jest bardzo zbliżona do czystego Androida.
I to nie jest, broń Boże, zarzut w kierunku tego telefonu, bo dzięki temu on naprawdę całkiem nieźle działa. Tu, jak widzicie, jest potwierdzenie, że faktycznie znajduje się czytnik linii papilarnych, więc sobie tego nie wymyśliłam, żeby nie było. I w sumie całkiem fajnie, bo jakby nie było, czytniki linii papilarnych w tym momencie są coraz bardziej popularne, nawet w smartfonach z tej niższej półki. Warto wspomnieć o tym, że mamy tutaj szybkie ładowanie i L T E kategorii szóstej. Z tyłu jeszcze nie powiedziałam, że mamy głośnik mono umieszczony na dole. No i to tak naprawdę wszystko, co w tym momencie mogę Wam powiedzieć na temat Alcatela Pop cztery S. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam Was do komentarzy, a tymczasem pozdrawiam Was z Barcelony, Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l. A tu pokazuję Wam jeszcze, jakie mamy możliwości zmiany tej klapki zewnętrznej, bo jest ona zdejmowana. E, można podważyć sobie, e, obudowę, zdjąć ją i wymienić na inną, jeżeli ten kolor nam się nie podoba, lub jeżeli mamy po prostu więcej klapek niż jedną. I to tyle na razie na temat tego produktu. Trzymajcie się, cześć!